Sprawdź, jak wygląda w naszej pracowni czyszczenie filtra DPF do Renault Master 3.0 z 2014 roku. Najnowocześniejsza w Polsce technologia regeneracji filtrów cząstek stałych, DPF, FAP i katalizatorów. Jedyna w pełni ekologiczna i skuteczna metoda na pozbycie się problemów z zapychającymi się filtrami. Cena czyszczenia to 490 zł brutto. Usługę wykonujemy w jeden dzień. Udzielamy dwuletniej gwarancji. Zapraszamy na stronę filtry-dpf-fab.pl. Masz pytania? Zadzwoń 725 803 803.